Usiądź wygodnie. Kręgosłup prosty, stopy na podłodze, ciało rozluźnione w wygodnej pozycji. Zauważ swój oddech, jak wpływa przez nos do gardła, do płuc. I zauważ, które części ciała poruszają się, gdy oddychasz. W trakcie medytacji, jeżeli poczujesz, że gdzieś zaprowadziły cię w inną część myśli i nie udało ci się ich po prostu obserwować i wciągnęły cię w historię, wróć do oddechu, do obserwacji wdechu, wydechu i wówczas wróć z powrotem do medytacji. I zauważ swoje stopy, podeszwy stóp, palce, poczuj je, jakie dzisiaj są. Wystarczy, że dasz im trochę uwagi i akceptacji i one samoistnie zaczną się delikatnie rozluźniać. Nie musisz nic na siłę robić. Poczuj kostki, łydki, kolana, uda, pośladki, stawy biodrowe, całe nogi od czubków palców aż po stawy biodrowe.
Miednica, dolna część brzucha, górna część brzucha, klatka piersiowa, cały kręgosłup od samego dołu aż po szyję, wszystkie mięśnie, kręgi. No i poczuj cały tułów, barki, ramiona, łokcie, przedramiona, nadgarstki, dłonie i palce. Poczuj całe ramiona od czubków palców aż po barki, szyja, szczęka, mięśnie wokół ust, język, zęby, nos, mięśnie wokół oczu, oczy, czoło, skronie, policzki, uszy, skóra na całej głowie i głowa wewnątrz. I poczuj całe ciało od czubków wszystkich kończyn do czubka głowy. Pozwól sobie zatopić się w swoim ciele.
Tak jak na wygodnej kanapie, rozgość się w swoim ciele i swoją uwagę przenieś do klatki piersiowej, przestrzeni serca i poczuj w niej miłość. Wywołaj świadomie to uczucie. Możesz to zrobić. Poczuj, jak czujesz miłość i z tej miłości stwórz kulę złotego światła i przy kolejnym wydechu wyślij ją w dół do centrum ziemi, do serca ziemi i poczuj, jak miłość wraca, wpływa do twojego ciała, do serca. I przy kolejnym wydechu wyślij miłość serca w górę do centrum wszechświata. Poczuj, zauważ, jak ta miłość wraca i wpływa do serca. I uświadom sobie tubę energii, która płynie od twojego serca do centrum Ziemi oraz do centrum wszechświata i z powrotem.
I utrzymując świadomie to połączenie, skieruj całą swoją uwagę do centrum głowy. Ze wszystkich miejsc, wydarzeń, od wszystkich osób, czasów, swoją intencją przenieś całą świadomość do centrum głowy. I wyobraź sobie, że Twoja świadomość, może po prostu wiesz, że tam jest, może widzisz siebie w jakiś konkretny sposób lub czujesz. Wyobraź sobie, że w centrum Twojej głowy jest winda. Przyciskasz guzik, winda się otwiera, wchodzisz do środka, winda się zamyka. Na ścianie masz przycisk z napisem Święta Przestrzeń Serca. No i kliknij go. I poczuj, jak winda powoli zjeżdża w dół. Najpierw przez gardło. Trochę tam zwalnia, możesz poczuć swoje gardło, jak tam jest. I zjeżdża dalej w dół. I jeszcze bardziej, aż w końcu dociera do świętej przestrzeni Twojego serca. I jest już w środku.
Drzwi się otwierają. Wychodzisz z windy i jesteś w świętej przestrzeni swojego serca. A winda znika. Co czujesz? Gdzie to czujesz w ciele? Bądź z tym uczuciem, nie próbuj go zmieniać, ani skupiać się na niczym innym. A jeżeli nic nie czujesz, to też bądź z tym. I rozejrzyj się dookoła. Zobacz, jak ta przestrzeń wygląda, jak ją czujesz, jak ją odbierasz, wiedząc, że jesteś w swojej świętej przestrzeni serca. I dam Ci teraz pięć minut na to, abyś rozejrzała się po tej przestrzeni. Jeśli coś Cię przyciąga, lub jest jakaś emocja, którą czujesz, jakieś doznanie w ciele, to po prostu bądź z tym. Bądź z tym, co jest tam teraz dla Ciebie najbardziej wyraźne. Jeśli jest coś, czego nie rozumiesz, zawsze możesz zapytać i poczekać na odpowiedź. To jest czas dla Ciebie.
I możesz dalej zostać w tej przestrzeni tak długo, jak tylko chcesz. I zostać w medytacji tak długo, jak tylko chcesz. Lub świadomie wrócić tu i teraz, jednocześnie pozostając swoją świadomością w sercu. Możesz poruszyć palcami u stóp, u rąk, przeciągnąć ciało i otworzyć oczy.